Jest ta konferencja, nie? Tutaj mam streama, bo na moim koncie, bo ja zakładałem konto na Kicku i założyłem na tempmail, a tempmail to jest jednorazowy e-mail i przez to nie mogę mieć konta na Kicku i trzeba pisać do Kika. Czysto w pokoju, sprzątałem cały dzień pod streama. Oni gdzieś pojechali, ja nie wiem, gdzie oni pojechali i mnie zostawili samego, ale no dobra. Chodzi? Dajczman! A wy Dajczman! Jak McGregor, jak McGregor!
Wiktor Wronek! Wronka!
Wronek, oddaj mi piłkę. Stresujecie się? Stresujecie się?
Oskar! Oskar Pam Pam!
Nasz ziomek! Nasz ziomek! Ósmy raz pytasz, zrobiłbyś loda Dajczmanowi, jakby wygrał po walce?
Dajczman stoi?
A kto to jest Dajczman? Wyzywa mnie?
Nie, ciebie nie. Ciebie nie.
No zaraz może kopa dostać.
Dajczman stoi?
A kto to jest Dajczman? Wyzywa mnie?
Nie, ciebie nie. Ciebie nie.
No zaraz może kopa dostać.
Dajczman stoi?
W, W, W Gąska, W subskrybenci, W subskrybenci.
Jestem zadowolony, ale moi drodzy, tutaj mamy e, nowych zawodników, między innymi tutaj Dajczman, jego religia, religia A W Dajczman.
Hubert!
E, no mocno, stary, cię przywitali, nie wiem, może podziękujesz swoim widzom.
O.
Czat też opanowany przez Awę Dajczman, także jest
Tak?
A wy Dajczman na czacie!
chyba
Pozdrawiam wszystkich. Także... <laughs> Dzięki, dzięki.
Jest support, jest support!
Co tu się dzieje? To jest...
Jest i Oleśnica, tak?
Oleśnica górą!
Mocne, mocne wejście do organizacji, natomiast też mocne zestawienie jak na wejście do organizacji, bo e, przeciwnik, mimo że gabarytowo podobny do ciebie i to jest coś, co was łączy, natomiast jeśli chodzi o doświadczenie i przede wszystkim formułę walki, w której się będziecie bili, no to ten experience, a więc e, doświadczenie jest po stronie zdecydowanie Wronka.
Ale nie tu na czacie, na YouTubie!
No i jest niepokonany.
Tak, tak. I w tej formule.
Jest co?
Niepokonany.
Niepokonany Wronek.
Niepokonany, undefeated.
No tak, dlatego coś tam boksuję, ale ja codziennie biję się z demonami przeszłości, więc wiecie, no, też coś jest, nie?
Ja, ja. To jak on jest... Tak!
Jakie ty masz demony przyszłości?
Ach, nieważne.
Panowie, a powiedzcie mi, jak e, wasza relacja, bo ja widziałem jakieś tam szoty, no nie szczędziliście sobie tam jakiś pier...
Znaczy może generalnie możemy odpalić shota numer dwa.
Proszę bardzo.
No dawaj shota numer dwa.
Poprosimy shota numer dwa.
Jeszcze ten jeszcze ten Dajczman coś pier... że słyszeliście, co on mówił o bandurze?
Kogo to jest klip?
Ja pier... Ej, ja tak tego typa k***a nie trawię, jaki to jest przyjeb. On, on wyzywał do walki.
Bro. A kogo to jest klip? To jest... Ko kogo to jest klip? Ja wiem, bo ja kojarzę ten nick z TikToka. W sensie, no tu nie ma niku, ale...
Cymbał pierdolony to jest. To jest k***a tłuk. Chciałem sprecyzować od razu, chciałem się też... A, jeszcze tyle, jeszcze... Dobra, już skończ pier...
Jeszcze daj sobie...
Skończ pier...
Dwa razy.
I przywitać się, witam wszystkich serdecznie. To jest też shot wycięty z kontekstu. Ja tam dalej mówiłem, że ja kumam, że to jest rage bait i ogólnie chodzi o cały zamysł, chodzi o cały zamysł ogólnie wyzywania do walki z syna bonusem, nie?
Bliżej mikrofon trochę.
Dla mnie to było takie, no to, to jest dla mnie takie głupie w chuj zjebane.
Tak, ale wiesz, to, to jest totalna pomyłka, no bo ja działam w internecie i robię content i to jest logiczne, że to jest żart.
No.
Naprawdę to jest wyjęte z kontekstu, jeżeli sobie zobaczycie ten filmik, to widać ewidentnie, że to jest żart. No, no to jest logiczne, że, że takiego czegoś by nie było po prostu. I, no i ty też to wiesz, no bo wiesz, robisz...
No tak, oczywiście, że tak. Tak samo jakby ten shot, który tutaj jest.
I ja go tam nigdy nie, nie obraziłem, nic, wiesz, złego nie powiedziałem tak naprawdę, no.
Wiem, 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 wiem. Wiesz, ja mówiłem o samej sytuacji tego, że wyzywałeś go jakby do walki, nie? To, że to jest taki...
To przeprosiłeś, przeprosiłeś za to chyba, nie?
Kon... Tak,
O,
Tak,
przeprosił.
brawo, brawo, Szachta.
czekajcie.
Mówiłem, że Szachta to jest ziomek!
Wyrobił, powiedział sprawy.
Mówiłem!
Wybaczamy czy nie wybaczamy?
Przeprosił, brawa dla Szachty, brawa!
Szachta to jest ziomek!
Poczekajcie, Szachcia! Musimy werdykt.
Ale, ale patrzcie.
Wybaczamy czy nie wybaczamy Dajczmanowi?
Wybaczamy, wybaczamy, wybaczamy.
Do,
Czyli można powiedzieć, że
Małolat,
dojebane to jest, dojebane.
dostałeś...
małolat się pogubił, tutaj widać, że strucha.
W Szachta!
Koniec.
To ta sprawa jest wyjaśniona, ale panowie, czy macie wyjaśnione sprawy pomiędzy sobą? Wronek, Dajczman, jak to wygląda? Może zacznijmy od Wronka. Wronek.
Yy, no co, w końcu dostałeś tą walkę, w końcu to jest, doszło do skutku, już wyzywałeś mnie do walki od w sumie mojej walki z Olejnikiem, pamiętam te TikToki, jak mówisz, Wronuś, Wronuś, coś tam, no pamiętam to też, nie?
Bro.
Więc w końcu się udało.
Było rzeczywiście.
Yy, Pewnie każdego w internecie kiedyś tam zaczepiłem w jakiś sposób, yy, ale, ale to nie jest tak, ja w ogóle bardzo nad tym się długo zastanawiałem, czy, czy zawalczyć jednak teraz.
No tak, tak, tak. Jakoś trzeba było się tu dostać.
Yy, Ale naprawdę fajna gala jest sportowa, naprawdę fajnie to wygląda, to jest jednak Fame, poważna organizacja, yy, więc, więc się zgodziłem. Ale to nie jest tak, że ja teraz y, też prosiłem o tą walkę tak naprawdę, no bo słyszałem, że to wy wyszliście z taką inicjatywą teraz.
No tak, teraz, teraz powiecie, że nikt nie chciał się bić, a razem tu siedzicie.
Ja dostałem telefon. No tak, to pewnie takie będzie, takie będzie pierdolenie.
No nie gadajcie, no każdy chciał tego pojedynku, no.
A, jeszcze ja dodam, że żeby nie było, że znowu ustawiam walkę pod siebie. Ja się zgodziłem na samym początku na K jeden. Żeby nie było.
Tak, bo... Bo, bo...
To ty nie chciałeś?
Ja nie chciałem.
Dlaczego?
Bo Dajczman trenuje M M A.
Nie, jestem bokser.
A,
No.
Pięściarz, pięściarz!
pięściarz.
Pięściarz,
Czyli
No, M M A,
pięściarz.
Nie kończy.
ku...
No i git.
rozumiem, że chcesz zawalczyć w płaszczyźnie Wronka jako, można powiedzieć, debiutant sportu walki, no bo dobra, no walczyłeś wiadomo gdzie, ale
Gdzie?
No pokazał się tam ogólnie.
Indziej.
gdzie indziej.
Gdzie? <laughs> Ale, ale ja
A ty nie przegrałeś tam?
Bo się bił z bagietą.
nigdy nigdzie nie walczyłem. To, nie wiem, to jest A I teraz, nie wiem, to jest sztuczna inteligencja, nie wiem, czy...
Ale w ogóle padły takie ciekawe słowa, bo ty powiedziałeś, że no, że jest fajna karta, ten sportowcy, to co, to ty czekałeś, tak? Na taką wielką kartę z wielkimi sportowcami, na słabsze byś nie zawalczył.
Jak dać?
Nie mam pojęcia.
Zobacz.
Teraz dostałem dopiero propozycję, więc
No dobrze, uznajmy, że to było A I i rzeczywiście jesteś debiutantem.
jestem debiutantem, tak.
E, no to jednak przed tobą ku- niebezpieczne wyzwanie.
No, no możliwe, możliwe, tak.
Ja mam pytanko,
No i
Nie mogę dać.
o co chodzi z garniturem? Czy tak po prostu z szacunku, tak po prostu raz na konferencji się...
McGregor!
No ja mam szatnię też z panem Marcinem Najmanem i to jest szatnia elega-
A,
A,
Jak
elegancka.
okej,
zobaczycie stylówę
przestaw.
okej.
I tam każdy jest tak ubrany w tej szatni.
Marcina, to zrozumiecie, dlaczego tu jest garnitur. Tak.
Tak, i tam każdy jest tak.
Okej, to kumam.
Oho.
Powiedz mi, bo masz bardzo mocną społeczność z tego, co widzę. Cały czas Awe Dajczman.
A wy Dajczman!
Skąd to się w ogóle wzięło?
Kupiłeś ich czy jak?
Nie pamiętam.
Mordeczko, ja tu siedzę!
Może widziałem kiedyś takiego.
Staś. cztery złote.
No, no co, no, nawet Dajczman, tak?
Ścisz mig panie Andrea Pirlo please.
Ja widzę jeszcze tutaj drugie dno wyboru boksu, bo wydaje mi się, że Dajczman wygląda na gościa, nie, wyglądasz na
Że będę szu-
Piszcie pozdro od Pirlo.
gościa, który sobie potrafi y, kalkulować pewne kwestie albo analitycznie podchodzić do pewnych kwestii.
Albo Ave Pirlo, Ave Pirlo, Ave Pirlo, błagam. Ave Pirlo, Ave Pirlo.
I tutaj ewentualna wygrana w boksie albo w ogóle starcie w boksie z Wronkiem narzuca na nim gigantyczną presję, gdyby coś się wydarzyło albo gdyby pojawiło się
Czy gigantyczną?
Ave Pirlo.
potknięcie. No gdybyś, gdybyś przegrał w boksie
Nie,
Tak jest!
na małe rękawice, no to
okej, to jest prawda, no.
Pozdro
To
wiesz, to...
Szubson,
generalnie by był śmieciem po prostu,
No
pozdro Tosia.
no.
właśnie, no to o tym mówię, że tutaj Dajczman specjalnie gdzieś gra kartą boksu, żeby pokazać, że nie boi się rywalizacji w twojej najlepszej płaszczyźnie. Także to na, na, no właśnie, na, na
No, to jest dobre, dobra zagrywka, no. No, no.
Zaznaczmy, słuchajcie, widzowie,
tobie to jest duża presja.
To by nie mówić, dobra zagrywka.
bo to nie jest zwykły boks, tylko to jest boks, małe rękawice.
Birmiński.
Tak, tak, no. No ale y, nie wiem, czy Wronek, ty walczyłeś jakoś wcześniej amatorsko, czy
Mm, no, <laughs> nie, no co ty.
w boksie? No to miałeś tylko dwa starcia, no i... Z, y...
Nie no, walczył.
Amatorsko?
No, czasami tam się zdarzyło, nie? Ale to... No, to jest...
To się teraz dowiedziałeś dopiero?
Okej, nie bijemy się w boksie.
<laughs>
Nogi dokładamy, dokładamy nogi, jednak K jeden.
No. <laughs>
Wronek, ale z drugiej strony jest ten zarzut, który pojawia się w komentarzach, jak został ogłoszony ten pojedynek, że gabarytowo to się składa, gdzieś tam
Mhm.
Boxdel, przeczytaj.
czuciowo być może to jest zbudowane, bo...
Mhm.
Znaczy to jest przede wszystkim idealne zestawienie z tego względu, że mamy ekipę Brokies kontra
Tak.
bungee.
ekipę Bungee. I tutaj jest community, gabaryty, styl walki w sumie, no bo dobra, nie będę oszukiwał, kurwa, coś wiem.
Brokis. Andrea Pirlo kot, bo...
I wiem, że troszeczkę tego boksu liznąłeś
To chodzi o mnie.
No.
i to nie było A I.
Ja też wiem.
Tak więc Wronek tutaj to troszeczkę w obronie Wronka.
I przy okazji łączy nas też to, że dwóch jego ziomków, to serdecznie ich ogólnie pozdrawiam, ale dwóch jego ziomków z ekipy to byli moi stali widzowie, nie? Moderatorzy, V I P-y.
Bro!
Disco Karol, tak?
Disco Karol to był moderator, skakał przez okno za tego, za młoda, ale pozdrawiam cię, Karol, ogólnie.
Bro! Bro!
No i co?
A tu jest takie...
A i Pirlo, a przepraszam cię.
Karol chyba mówi bez przesady, tak?
No jak nie? Przecież, a nie zrobiłeś tak?
A, a jest tutaj disco, jest z nami Disco Karol, tak?
A, a, mo
Jest.
Przecież było tak, było tak.
jest. A możesz wejść na chwilę? Damy ci mikrofon, jakbyś chciał coś powiedzieć?
No było tak, nie mów, że tak nie było.
Bro!
Tutaj myślę, że raczej do rękoczynów nie dojdzie żadnych. Co panowie?
Nie, no co wy, no co wy, ale no nie mów, że tak nie było.
Dawaj na scenę, chodź na chwilę. Zaraz to wyjaśnimy, czy było skakanie, czy nie było skakanie.
A wy Disco Karol!
Słuchajcie, wielkie brawa dla Disco Karola.
Nie wstydzimy się, wchodzimy na scenę, spokojnie, pewnie.
Nie wstydzimy się. Debiutant na scenie Fame, być może niedługo też założy rękawice, ale na razie tylko tak krótko. Proszę, mój mikrofon i możecie sobie chwilę pogadać.
Słuchaj.
Cześć, cześć.
Cześć.
Cześć, cześć.
Mo- mogę usiąść tutaj?
Jest shot, jak miałem, to dawno temu było, na pewno pamiętasz ten czas, jak była na Discordzie aplikacja o moderatora. I ty wtedy wbiłeś, powiedziałeś, że możesz wyskoczyć przez okno dla, za młoda.
I powiedział tego.
Ale czy to zrobiłem?
<laughs> No zrobiłeś, przecież wróciłeś kur... z drugiej strony później drzwiami. <laughs> No ale szacun dla ciebie za to, no wiesz, o co chodzi.
Yy, może.
Teleportacja.
Może, może tak było.
Ej, oj!
Ja już sam nawet nie wiem, czy to A I, czy nie.
No, ale jest jeszcze jedna y, rzecz, bo chciałem serdecznie tutaj przeprosić, wiem, że ogląda na pewno. Trzeci z ekipy, czyli Pirlo.
Przepraszam cię, Pirlo, że ci nie oddałem tej piłki, którą wtedy mi przyniosłeś na I R L-a, bo przyniosłeś nam piłkę, później pisałeś, żebym ci chociaż dał tego V I P-a albo oddał.
Oddaj mi ją. Bro.
To t- odkupiłem dla ciebie, tutaj Nikola trzyma, chyba ma.
Jak ja mam, jak ja mam sk- A naprawdę będzie
O.
Okej, nie, jest, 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 jest piłka.
piłka? Jak ja mam screeny, że mu nie przynosiłem.
Także mam nadzieję, że już nie będziesz się śmiał, że nie mówię R i że ten, że jestem jakiś zjebany.
To ja mu wezmę, ja mu przekażę.
Dobra, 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 dzięki.
A piłka się przyda.
Tak, ale to jest straszne, jakieś tutaj próbujesz
To wyjaśnione, A I to było. Dzięki wielkie, trzymaj się.
Bro, jak ja mam, jak ja mam poscreenowane, że mu nie przynosiłem piłki, nie?
Po prostu przyniósł tą piłkę y, t- ziomkowi, bo on się przyjaźnił z jakimś twoim też wspólnym znajomym.
No. No ale... No okej, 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 w sensie...
Y, No i co, jeżeli jesteś przyjacielem z kimś stary i...
Ale słuchaj, nie, kumam, kumam o co ci chodzi, ale no to jest przecież
Dosłownie.
I to jest takie teraz wytykanie.
nieprawda.
Ja, no czyli co, teraz z kimś się kumplujesz, stary, y, t- coś ci jakaś osoba zrobi przysługę, jeszcze nie tobie,
Nie, no nie jest wytykanie, no... Nie, no słuchaj, ale to, ale poczekaj, to jest trochę inaczej, to jest troszeczkę
Bro.
a później wypominasz jakoś w ten sposób.
inaczej, no bo przecież, okej, kumam, kumam, ale poczekaj, tylko daj mi się wypowiedzieć.
No jasne.
Słuchaj, jakby tak było, no to przecież to nie był, jakby to była piłka przyniesiona na mojego I R L-a, żebyśmy, albo w sumie na Siolesa I R L-a, albo na mojego, ale ogólnie dla nas i później by Pirlo przecież nie pisał u mnie na czacie.
Bro. Bro, jak ja dosłownie mam poscreenowane, że nie przynosiłem mu piłki, tylko przynosiłem jemu ziomkowi, Siolesowi, który z nim mieszkał.
Y, Nie ma co o tym y, mówić tutaj.
Dosłownie.
Okej, okej, no to ty.
O, dobrze, tutaj pan broni, broni swoich, dobrze, staje za swoimi, zobaczcie.
No. Dobrze, dobrze.
Jest, spryciarz, spryciarz, tak.
A wy dajczman!